Że jest, jest ten, jak to się nazywa, Barszcz Sosnowskiego na Windakiewicza tam rośnie i żeby zainterweniować w tej sprawie.
A co? A. Tak, tak, to wszystko poszło do urzędu.
No to do urzędu ja też zgłosiłem.
Tak, tak.
Pan zapisze pan mnie do książki, ja, czy jest zapisany jedenastego, pan zapi- zobaczy, czy zapisałem, wpis, zgłaszałem, czy jest zapisana interwencja.
No. Na pewno to, bo wieje strasznie.
Wieje? No to trudno jak wieje.
Co? A może tak, zobaczymy tak. Źle dobrze wychodzę?
No.
No, <laughs> no. Kro, kronikarz Bocheński.
jedenastego dzwoniłem, czy jest tam zapisana interwencja i dzisiaj zapisać jeszcze drugi raz, po siedemnastej.
No. Ale to poszło, wszystko jest w trakcie realizacji.
To nie szkodzi, co tam jest, ja zgłaszam i zapisać mnie tam, że ja tu zgłaszam interwencję do tej sprawy.
No. No. Mówi pan, że, że to, żeby to się nagrało, tak?
jedenastego o siedemnastej czterdzieści tam dzwoniłem tutaj do Straży Miejskiej, bo mam w telefonie zapisane.
No.
Jak nie, to, to niech pan nie, nie szuka, bo chyba...
No nie, bo ja byłem na urlopie, to ja nie przyjmowałem.
No to nie wiem kto. No to no, zapisze pan dzisiaj mnie tutaj, bo to już nie będziemy szukać, jak tam pan...
No, na pewno jest. No, na pewno pan nie zgłaszał.
Zgłaszałem telefonicznie.
Nie zgłaszał pan, bo nie ma, nie ma.
No bo tak mówią, że... No to niech pan teraz dzisiaj mnie zapisze, bo ja...
No, dobra.
Ja przepraszam, tylko chciałam zapytać, Związek Emerytów gdzie tu jest? Podobno.
Na pierwszym piętrze i w korytarzyk w lewo.
Okej, dziękuję.
Proszę. dwadzieścia pięć.
Jest godzina dwunasta, dzisiaj jest szesnastego.
Jak pan się nazywa, żeby się nagrało?
No tak.
A. Hubert
Adres też czy nie trzeba adresu?
Bezek.
W mediach.
Ma pan adres swój zamieszkania?
Tak.
Ale to, to widocznie takie były czasy, że ktoś go znał, nie?
Nie było internetu, to nie było wiadomo, nikt nie wiedział, że będzie internet.
No, dokładnie. Miejsce interwencji.
Interwencja w sprawie rosnącego barszczu Sosnowskiego,
Tak. Krakowska Windakiewicza.
Krakowska, Windakiewicza i, i tego Samlickiego chyba, czy coś takiego. To wszystkie trzy ulice, cztery ulice się tam idą.
Tak. No, ale to jest przy bardziej Windakiewicza.
No, rosnący barszcz Sosnowskiego przy płocie, żeby obtaśmować i zainterweniować w tej sprawie tutaj.
Sosnowskiego, dobra.
Widzę, bo wtedy dzwoniłem, mówią, że mają tylko jeden, jeden patrol. Teraz tu szedłem, patrol jeździ samochodem waszym. Tutaj jechał.
Tak, bo jest też jeden.
No, to zgłosić im, żeby tam zainterweniowali.
Jeden, ale to jest, to jest w trakcie realizacji.
No to ile to jest? Cały, cały miesiąc realizują i to zaraz zakwit.
Tak, bo to właściciel jest, mieszka, mieszka w Polsce centralnej.
Gdzieś za granicą. Aha. I tu olewa wszystko.
No i, i, i no, Jeżeli działka jest niezamieszkała, a właściciela nie ma na miejscu, niestety to wszystko się odbywa na zasadzie korespondencji.
Zdalnie. No to można ro-, cały rok czekać, a to się zaraz zasiewają się następne i,
Nie no, w tamtym roku też żeśmy działali i, i został, został wycięty i wypalony, nie?
i jak wyszło? Straż Ochotnicza tam działała.
Straż, urząd, Straż Miejska, straż...
No a teraz co, nie mogą, no a teraz nie mogą działać?
No ale muszą dostać zezwolenie od właściciela, nie?
No a właściciel jak nie da zezwolenia, to co?
Na wejście.
To będzie to dalej rosło. Jak zarośnie całe osiedle, to będzie, będzie dopiero będą działać.
No nie do końca, no tam akurat się trzyma tylko na tej działce.
Nie, nie, tam mówiła pani, że było parę lat dalej, a, a teraz jeszcze bliżej rośnie.
No jest, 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 tak, tak.
On się sam z korzenia odrasta i, albo z nasion.
Jest w trakcie realizacji, no także.
No to możemy czekać w nieskończoność.
No nie do końca, no, no, nie do końca.
Jak?
No musimy czekać po prostu na właściciela.
No to, to nie ma, a właściciel pojechał za granicę na wczasy i nie wiadomo kiedy przyjedzie.
Nie, nie, to jest starsza osoba.
No i starsza osoba w takim upale nie będzie jeździć.
No,
Tu iść jest ciężko, a to dopiero jechać gdziekolwiek.
no, także. No ale już po południu będzie lżej, bo będą burze, nie?
No ale to nie, zapisuje pan, żeby interweniować, do kogo to, to jest.
No tak, no jest zapisane, nie?
No, zapisane. Kiedy będzie to odpowiedź, interwencja w tej sprawie? Ale to przez taśmami można tam chodnik, ja teraz szedłem, ludzie idą i mogą być narażeni, bo tam na płocie wisi tam ten, ten, te roślina.
Tak, tak, myśmy tam taśmę, myśmy tam taśmę powiesili już dwa tygodnie temu.
Ale teraz nie ma taśmy. Nie ma taśmy teraz w ogóle, ani śladu taśmy nie ma.
No, no ktoś uczynny zerwał, nie?
No to niech tam prze-, przejechać patrol jechał, niech to powiesić taśmę.
Ktoś, no, podjedziemy. Proszę bardzo.
No to do widzenia.